Witamy serdecznie ponownie w Łodzi. Powiedz, co robisz.
No teraz bardziej tutaj jestem w Francji i rehabilituję noga, to tak w moim wypadku. I na razie co, pracuję, można coś naprawić z tym moją nogą i na razie nie udało mi dużo odzyskać zdrowia. I tak na pięćdziesiąt procent jestem w ogóle w życiu, tak.
A przypominam, w jakim klubie grałeś?
E, grałem ostatni, który dostałem uraz z Żywor tutaj w Francji, ostatniego. I później zmieniłem klub, ale nie doszło do grania tutaj akurat po operacja wszystko i nie, nie miałem już zdrowia rozegrać tutaj, nowy klubie akurat.
Jak dawno tą operację miałeś?
Akurat operację miałem już półtora miesiąca temu akurat, no półtora roku.
Czy wróciłeś do Łodzi po to, żeby się rehabilitować?
No i akurat przyjechałem chwilę tutaj coś z żoną <laughs> zabrać, powiem ci, do Francji i mam nadzieję wrócę na stawę tutaj, no.
Rozumiem. Życzymy powrotu do zdrowia i wszyscy kibice tak samo.
Bardzo dziękuję.
Wracaj do zdrowia i wracaj do Łodzi.
Bardzo dziękuję, bardzo. Bardzo dziękuję, mam nadzieję, ja na pewno wracam. <laughs> Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.